Siemano, w trzecim odcinku Być Jak Jordan, a moim gościem jest Prawo Marcina, siema.
Siemanko, co prawda wzrostu do Jordana trochę mi brakuje, umiejętności pewnie też, ale mam nadzieję, że nadrobię swoim doświadczeniem, którego też nie mam.
Pierwsze pytanie, które zadaję zawsze na początku. Jaka jest twoja relacja z koszykówką?
Jestem niedzielnym fanem, tak bym powiedział, ale NBA zawsze jakoś było w moim życiu.
Okej.
Mój tata był fanem Michaela Jordana. Miałem masę koszulek z Jordanem jako dzieciak.
Czyli meczyki tam oglądałeś jakieś?
Oglądałem. Co roku zarywam noce dla playoffów. Zawsze to była taka przerwa od nauki w czasie sesji, jak studiowałem prawo.
Taki przerywnik twój to był.
Przerywnik. W nagrodę oglądałem jakąś kwartę. Za to, że się czegoś nauczyłem.
Okej. <laughs> Super.
No i zacząłem w sumie tak regularnie oglądać NBA od tego, jak Raptors wygrali właśnie mistrzostwo.
Mistrzostwo.
Tak, wtedy pamiętam, że...
Bo to było dość fajne mistrzostwo, pierwszy raz w ogóle dla Toronto.
A te playoffy, tak, i Kanada w ogóle.
Tak.
Ja oglądałem wtedy, pamiętam, że całe te playoffy, więc prześledziłem trochę ich. No i Kawhi Leonard tam grał, którego bardzo lubię i szanuję.
I Kawhi Leonard. Co wrócił tego game winnera w tego boku wtedy.
No tam to był chyba finały konferencji albo półfinały.
Tak. Tak, no chyba coś takiego. Z Filadelfią wygrali.
Tak, świadectwo.
Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no loss. Yeah. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. Yeah. Run it. Run it. Ooh. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time.
Przez całe trwanie programu, odcinka, masz do wykorzystania dwa koła ratunkowe. Pierwsze koło to jest magiczna piłka, która ci podwaja punkty w całym twoim challenge'u, a drugie koło ratunkowe to jest trener, wtedy wchodzę ja i rzucam połowę twoich punktów. Więc przed każdym challenge'em mówisz mi, teraz wykorzystuję koło ratunkowe i robimy to.
Dobra.
Ok? Lecimy z pierwszym challenge'em. A twoim pierwszym challenge'em będzie rzut bardzo osobisty, czyli masz 5 rzutów osobistych, każdy za 10 punktów. Jeśli nie trafisz żadnego, możesz się odkuć rzutem tyłem, który jest za 50 punktów.
O, dobra.
Ok? Czyli jak po prostu nie trafisz nic, to wtedy wchodzisz na pewniaka i jackpota rzucasz. Zaczynamy. O kurde! No, jesteś bliżej. Ajajajaj, dawaj Marcin, dawaj.
Bliziutko.
Dwa rzuty jeszcze. Teraz tak, skup się. Ja ci daję moc. Dawaj.
Dobra. No to trzeba tyłem.
Ajajaj. Ale ty chyba właśnie chcesz to zrobić, że tyłem trafić teraz.
Teraz można wszystkie nadrobić. Czekaj, trzeba tutaj linię.
Ja ci tu robię. Ajajajajaj. No nic się nie stało, nic się nie stało. Jest dobrze. Powiem ci tak, że po tym odcinku będziesz dalej na podium, bo to jest trzeci odcinek dopiero.
To jest dobra informacja.
To jest bardzo dobra informacja. Lecimy z drugim challenge'em. No pierwsza konkurencja, powiem ci tak średnio, całkiem średnio.
Delikatnie powiedziane.
Ale teraz jest druga konkurencja, roller coaster. I myślę, że tutaj się odkujesz.
W koszykówce są 4 zmiany kozłowania przed sobą, pod nogą, za sobą i z obrotem. Nie wziąłem pachołków, bo jesteśmy dzisiaj na wyjeździe i zapomniałem, jesteśmy w ogóle w Warszawie, u Prawo Marcina. I twoim pierwszym wyzwaniem jest rzut z dwutaktu po zmianie przed sobą. I za każdy rzut masz 10 punktów. Dawaj Marcin, pokaż, jak się kozłuje.
I tak, tak, tak.
Tak jest! Tak jest! Aj, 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 aj! Marcin, musisz coś trafić. No dawaj. Tak jest! Tak jest! I teraz dwutakt. Aj, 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 aj.
Za bardzo się skupiłem na tym.
Tak, ale wiesz co, daję ci 5 punktów pocieszenia pod nogą, bo to jednak trzeba umieć.
Coś tam się udało.
Coś tam się udało. Trzecia zmiana za plecami. Raz. Jeszcze raz. I dawaj dwutakcik teraz. Aj, aj, aj. Chyba to zaliczymy. Była zbiórka. Ja to zaliczam. 15 punktów na koncie prawa Marcina. Ale teraz ostatnia zmiana. Zmiana z obrotem.
To będzie trudniejsze.
Właśnie nie. Dawaj prawo. Tak jest. I w drugą stronę. Woo! I dwutakt. Mamy to.
Wreszcie się coś udało.
25 punktów na koncie prawa Marcina.
I na czym polega pomoc trenera, że ja mogę ciebie wynająć, tak? Potem...
Możesz mi wynająć do połowy rzutów w następnej konkurencji.
Okej.
Marcin, część teoretyczna. Możesz zdobyć 40 punktów, 10 punktów za każde pytanie.
Może pójdzie łatwiej.
I zaczynamy z pierwszym. Który zawodnik NBA zdobył 100 punktów w marcu 1962 roku? A. Kareem Abdul-Jabbar, B. Larry Bird, C. Wilt Chamberlain czy D. Bill Russell?
Chamberlain.
Definitywnie ostatecznie.
Tak.
Gratulacje.
Oglądałem twój film wczoraj na ten temat.
A, widzisz! <laughs> Czyli...
Inne rzeczy na jego temat też się dowiedziałem, nie będę ich powtarzał.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Jest zweryfikowany.
Czyli 35 punktów na twoim koncie. Pytanie drugie. Twórcą koszykówki James Naismith był A. Lekarzem i nauczycielem wychowania fizycznego, B. Piłkarzem, C. Matematykiem, czy D. Rolnikiem?
Stawiam na...
Na A. Bardzo dobrze. Lekarzem i nauczycielem wychowania fizycznego. 45 punktów na twoim koncie. Lecisz jak burza, Marcin.
Odkuwam się.
Odkuwasz się teraz. Trzecie pytanie. Jeżeli drużyna wchodzi w posiadanie żywej piłki na boisku, to musi wykonać próbę rzutu do kosza. Ile ma na to czasu? 18 sekund, 24 sekundy, 20 sekund czy 30 sekund?
18 chyba.
Ostatecznie?
Właśnie się zastanawiam, bo nie wiem, czy nie mylę pojęć. 18 strzelajmy.
Niestety nie. 24 sekundy.
24.
Tak jest. Ostatnie pytanie. Od którego roku koszykówka jest dyscypliną olimpijską? 1976, 1936, 1904 czy 1964?
Myślę, że 64.
64.
Tak.
Niestety nie. Jest to 1936 rok.
Wcześnie.
Wcześnie. Zdobyłeś do tej pory 45 punktów i lecimy z następną konkurencją.
Marcin, przed tobą trzecia konkurencja, szybka trójka. Masz 6 rzutów za 3 punkty.
I ty mi pomożesz w połowie.
Czyli bierzesz trenera.
Dokładnie.
Każdy jest za 30 punktów. Myślę, że coś tam nastrzelamy, co teraz?
Coś musimy nastrzelać, żeby nie było wstydu.
Coś musimy nastrzelać. Lecimy ze szybką trójką. Marcin, ja zaczynam, czy ty zaczynasz?
Ty zaczynaj.
Po 3 rzuty. Dobra.
Pięknie.
Woo! 30. Aj, aj, aj. <laughs> Dobra, ostatni rzut. Woo! 60. Teraz twoje rzuty, 3.
Ach.
Dawaj, dawaj. Jeszcze 2. Dawaj, Marcin, teraz trafiasz.
Teraz już musi być.
Teraz musi być. Blisko. Mega.
Ale mamy 60 punktów.
60 punktów. Ulubiony fast food.
KFC.
Jaki jest twój ulubiony film?
Drive.
Ulubiony owoc?
Mango.
Co jest twoim największym marzeniem?
Żeby w Polsce były przestrzegane prawa ucznia.
Na co wydałeś swoje pierwsze zarobione pieniądze?
Kupiłem samochód.
Kim chciałeś zostać, jak byłeś dzieckiem?
Prawnikiem.
Masz jakiś ukryty talent?
Gdybym zaczął trenować piłkę wcześniej, to byłbym teraz kapitanem Bayernu Monachium.
Kto był twoim pierwszym idolem?
Arjen Robben.
Marcin, ostatnia konkurencja.
No i magiczna piłka, muszę wygrać.
Połów, magiczną piłkę bierz od razu. Patrz, co się dzieje. Woo! Magiczna piłka, czyli podwajamy punkty. Połówka jest najbardziej abstrakcyjnym tutaj challenge'em. Bo wziąłeś teraz magiczną piłkę i za każdy trafiony rzut z połowy masz 200 punktów, a jak trafisz z połowy tyłem, masz 2000 punktów.
<laughs> To tylko pozostaje trafić.
Więc jak trafisz, to się możesz ustawić do końca w ogóle z wszystkich challenge'ów. Ktoś tu przyjdzie, to ty możesz dalej być pierwszy, jak trafisz tą połówkę, co? Więc zaczynamy i sprawdzimy, czy Marcin wykorzysta magiczną piłkę dobrze. Lecimy. Magiczna piłka, 5 rzutów normalnych, jeden tyłem. Lecimy. Ja pierdzielę! <laughs> Tak jest.
Jeszcze 4 próby.
Ło, kurde! Marcin!
Wiedziałem, że im później warto było te podwójne punkty zostawić.
A dopiero drugi rzut, jeszcze masz, stary, 3 rzuty.
Dobra, ćwiczymy.
Dawaj. Ajajaj. Jeszcze 2. Let's go. Ale jest bardzo prosto to leci, co nie? Ostatni rzut.
Dobra, to na pożegnanie.
A potem jeszcze masz tyłem.
No ale na pożegnanie tego przodu.
A pożegnaj trafisz, okej, dobra. Jak blisko, stary. Teraz musisz się odwrócić. Dobrze to, stary, ogarnąć. Gdzie jest kosz? Dobra siła. Trafiasz 2000 punktów i nic więcej nie robisz.
Dobra, brzmi prosto.
Ajajaj! Marcin, trafiłeś pierwszą połówkę w programie. Gratulacje. I tym jesteś stary pierwszy.
Dzięki.
<laughs> Masz 305 punktów.
<laughs> Słuchajcie, zgłaszajcie się do jego programu, bo może mnie przebijecie. Nie jest to takie trudne, jak się wydaje.
Ale ja jestem pod wrażeniem mega i teraz nominujesz trzy osoby, które mają wystąpić w tym programie.
Dobra, to ja nominuję Mistera Krychę.
Mister Krycha, okej.
Nominuję nieobliczalnego Patryka. Patryk, poradzisz sobie jakoś z tymi palcami. Jako trzecią osobę nominuję Natalię Sisik.
Natalia Sisik, okej, może będziesz pierwszą dziewczyną w programie w ogóle też.
Natalia, poradzisz sobie.
Okej, 305 punktów, mamy nowego lidera, Prawo Marcina.
Nie zgłaszajcie się, nie no, żartuję. Zgłaszajcie się, żeby mnie nikt nie przebił.
A wy zostawcie łapkę w górę.
Zasubskrybujcie go, żebyście nie tylko znali swoje prawa, ale też prawa koszykówki.
Tak jest. Prawa koszykówki, dzięki bardzo, dzięki Marcin.